Zadanie 27. Rozwiąż nierówność. No byłoby pięknie, milusio i pięknie, gdyby to było mniejsze od zera, ale jest 1 i już nie jest fajnie. Więc musimy to wymnożyć i uporządkować. No to lecimy. Minus 1 druga x kwadrat, a minus 1 druga x razy 2 to będzie minus po prostu x. Odjąć 1, bo przenoszę na lewą stronę, zmieniam znak. Ma być mniejsze, hop, mniejsze, mniejsze od zera tym razem. No i tutaj już mamy nierówność kwadratową. Czy tutaj widzimy jakiś wzór skróconego mnożenia? No nie specjalnie. No to w takim razie delta, czyli delta to jest we wzorach maturalnych to jest b kwadrat odjąć 4ac. No to w takim razie delta, no to to będzie minus 1 do drugiej to jest 1, na pewno odjąć 4. I teraz tak, a to jest minus 1 druga, no to ciach, minus 1 druga. I c to jest minus 1, no to minus 4 razy minus 1 to jest po prostu 4 na plusie. Hop. No to w takim razie 4 razy minus 1 druga to jest minus 2, więc mamy 1 odjąć 2 i to jest minus 1. Delta jest mniejsza od 0. W takim razie wychodzi na to, że to równanie nie ma miejsc zerowych, czyli nie ma miejsca, gdzie ona się równa 0. Narysujmy to sobie. Czy to jest źle? Nie powiedziałbym, ale takie rzeczy też się zdarzają. W takim razie, jeżeli tu jest x, a mamy do czynienia z taką, załóżmy, funkcją, to jej wykres, jej ramiona będą skierowane w dół. Skoro nie ma miejsc zerowych, bo delta jest mniejsza od zera i ma ramiona skierowane w dół, to ona musi wyglądać tak. Czyli rozwiązaniem to są x należące do zbioru liczb rzeczywistych, bo każda liczba podstawiona tutaj, tu albo tu, spełni tą nierówność.